Komu fajnie jest w Polsce? E, tu na przykładzie pana Wałęsy. Proszę Państwa, posłuchajcie, co ten facet wygaduje.
Spotkaniach i na tym spotkaniu chcę powiedzieć, że jak dobrze wiecie, jestem człowiekiem sukcesu tysiąclecia, tak mówią niektórzy. Robotnik, elektryk, dużo dzieci, cztery profesury honorowe, ponad sto doktoratów.
Proszę Państwa, jak się dorobimy w Polsce i będziemy oddziaływać na inne gospodarki, to myślę, że nasz wywiad też będzie dobrze działał, nasi agenci, służby nasze będą dobrze opłacane, będą działały na rzecz państwa polskiego i proszę Państwa, na pewno znajdą się w tych krajach, które będziemy podbijać ekonomicznie, tacy obywatele, którzy w ramach zasług dla naszych firm będą obdarowywani profesurami, doktoratami, panie Wałęsa. No przecież dobrze pan wie, że to pan, pan z zagranicznych uczelni. Dobrze pan wie, za co pan dostał te doktoraty honorowe. No i tak to, proszę Państwa, działa. To tak to działa. Żeby taki burak, e, to, to jest, proszę Państwa, marsz czwartego czerwca. To jest marsz czwartego czerwca. Wpuścił tu obcy kapitał, zapoczątkował to. Był prowadzony przez C I A jak pijak Jelcyn. No to należy mu się. A tu chodzi o to, żeby ten trend odwrócić. Proszę Państwa, mamy prawo do tego, żeby rywalizować. Mamy do tego prawo. Tylko nasza klasa polityczna jest za cienka. Ona w ogóle nawet nie myśli, że mogliby rywalizować. Oni tylko myślą, co tu opieprzyć, co ciężką pracą wyharowaliśmy. Jacek Kaczmarski śpiewał w jednej z piosenek: zbieramy tylko suche liście sadzonych z takim trudem winnic.